Dlaczego Białorusini odwołują się do dziedzictwa Wielkiego Księstwa Litewskiego?
No po prostu to nasza historia.
No właśnie, to jest dla ciebie naturalne.
Zachęcali wszystkich badaczy, naukowców, tam pisarzy, żeby oni tworzyli, pisali, robili no, białoruską kulturę. To było w dwudziestych latach Inbelkult, Instytut Białoruski a, z, założyli, a potem w trzydziestych latach ich wszystkich zabili.
Aha, tak.
Teraz dużo ludzi, którzy występują za to, żeby zmienić nazwę z Białorusi na Litwę.
Poważnie. Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem dzisiaj jest Zmicier Shapavalau, pochodzący z Białorusi, artysta plastyk specjalizujący się w akwafortach. Witam Cię, Zmicier.
Witam.
Słuchaj, chciałam zacząć od tego, żebyś mi opowiedział, jaka była Twoja droga do zostania artystą. Czy zajmowałeś się już plastyką w dzieciństwie? Czy wiedziałeś zawsze, że będziesz chciał tworzyć sztukę?
O, no taka była droga ciekawa. Od, od zawsze rysował, kiedy był tam, kiedy siebie pamiętam. Zdał egzaminy na Akademii Sztuk Pięknych w Mińsku i uczył się sześć lat.
Mhm.
Siódmy rok w magistraturze.
Okej, no to dosyć długie studia.
No tak.
Aha.
<laughs>
A kiedy zająłeś się właśnie tą techniką, w której się teraz specjalizujesz?
Od nauczania w akademii. To nas już tak, na, na pierwszym kursie już nam pokaz, pokazali litografię i akwafortu.
Czyli właściwie te sześć lat, tak? To już było to. Aha. Mhm.
Od pierwszego już kursu to robił.
Okej, okej.
Bardzo to mi spodobało się, wszystkie te techniki, ale już szedłem do akademii już z rozumieniem, że ja chcę być grafikiem. I za czas nauczania w akademii to nie zmieniło się. I po akademii też nie zmieniło się, bo procentów dziewięćdziesiąt pięć ludzi, którzy nauczali się w akademii, nic nie robią po tej profesji, na której uczyli się.
Mhm. Naprawdę?
Tak.
Aha. No,
No na przykład z mojego kursu,
to mojego roku. Mhm.
który u nas było dwie grupy, to było czternaście ludzi, tylko ja.
Okej. Ach tak, no to <laughs> niesamowite, rzeczywiście. Czyli trzeba być zdeterminowanym, <laughs> żeby, żeby po prostu pracować w zawodzie, tak?
No tak, ale to jest to taki problem, bo w Białorusi Nie ma żadnych warunków dla tego, żeby ludzie, którzy skończyli się grafiku i czy malarstwa, żeby oni mogli w tym pracować i żyć jak ludzie.
Aha. Okej.
No, dostawać z tego pieniędzy, utrzymać tam pracowni, rodziny.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
To niemożliwe po prostu. Dlatego ludzie no, idą w różne inne profesje, które pozwalają im dostawać pieniędzy.
No a z drugiej strony mam też takie poczucie z tego, co obserwuję różnych artystów wykształconych właśnie za naszą wschodnią granicą w krajach byłego Związku Radzieckiego, że bardzo często ta szkoła jest tam chyba na wysokim poziomie, w sensie, że mam poczucie, że taki warsztat prawie że dziewiętnastowieczny otrzymujecie, że jakby taki bardzo klasyczny, porządny warsztat, że jesteście naprawdę bardzo dobrze wykształceni, a potem, tak jak mówisz, nie ma do, do końca możliwości, żeby zarabiać w tym zawodzie, no ale cieszę się, że ty jednak cały czas się tym zajmujesz. Słuchaj, ja chciałam cię zapytać przede wszystkim o tą też fascynację historią, dlatego że te twoje prace są głównie o tematyce historycznej.
No ostatnim czasem, tak już roków, roków dziesięć, dziesięć lat, tak.
Teraz często odwołujesz się do tej tematyki związanej z historią Wielkiego Księstwa Litewskiego, Pierwszej Rzeczypospolitej, czyli taką historią, która łączy nasze dwa narody, Polaków i Białorusinów.
Tak.
No i chciałam trochę ten temat poruszyć, bo często dla Polaków to nie do końca jest zrozumiałe, że, że Białorusini odwołują się do tego dziedzictwa Wielkiego Księstwa Litewskiego i, i Pierwszej Rzeczypospolitej. Nie rozumieją do końca, dlaczego tak jest, dlaczego często ci bohaterowie, których uważamy za polskich bohaterów, Białorusini uważają za swoich. Czy mógłbyś trochę o tym opowiedzieć? Dlaczego Białorusini odwołują się do dziedzictwa Wielkiego Księstwa Litewskiego?
No po prostu to nasza historia.
No właśnie, to jest dla ciebie naturalne, ale wierz mi, że dla Polaków to jest yy, jakby, im się wydaje, że to przecież jest historia Litwy i Litwinów, a nie Białorusinów, nie?
No to taki jest problem, bo no u mnie w ogóle pasja do tej historii naszej zaczęła się od oglądania filmu Ogniem i Mieczem Jerzego Hoffmana.
No proszę, aha. Tak, tak.
Kiedy jeszcze uczył się w tym koledżu, miał szesnaście lat i już mnie była bardzo ciekawa historia, wszystka historia ogólna, światowa.
Aha. Tak. Mhm.
Tutaj ja zobaczył takie piękne, takie ubiory, takie wszystko, jak to po prostu, no, fantastyka.
Tak. <laughs>
I to ja zrozumiał już wtedy, że to i u nas tak było.
Tak.
I dzieje, nie, dzieje odbywają w Ukrainie Ogniem i Mieczem.
Mhm. Mhm.
Współczesna Ukraina.
Że od, tak, tak.
Kiedy to uczył tam w szkole, ja już troszkę wie, zna, znał, wiedział tę, zna, znał tę historię i dlatego, kiedy zobaczył ten film, to to już u nas tak.
Wiedzia, wiedziałeś, tak, tak. Czy znałeś, znałeś tą historię? Mhm. Mhm.
I to tak fajne, to, to jak to może być?
Okej, tak, tak. <laughs>
Od razu ja znalazłem tą ksiągę e, Sienkiewicza, zacząłem jej czytać.
Aha.
E, interesa...
W, w tłumaczeniu, w tłumaczeniu rosyjskim, tak?
No, oczywiście, tak.
Wtedy. Mhm.
Ja nie wiem, czy jest nawet teraz po białorusku, może nie ma.
Po białorusku. No tak, tak.
Um, I zacząłem to badać, to, tą historię naszą. Jeszcze tam różne księgi, tam różne. Zacząłem tak poznawać naukowców różnych i oczywiście, że zacząłem to rysować. Litwa zaczęła się od Nowogródka, to no, na terenie współczesnej Białorusi.
Tak. Tak, Białorusi, tak, tak. Mhm.
I to same takie byli główne ziemi, to białoruskie, więcej zachód Białorusi, południe Litwy współczesnej.
Południe Litwy. Tak, tak. Mhm.
Ale same takie silne ziemi, które tworzyli państwo od początku, to były na terenach współczesnej Białorusi. Do Litwy to było kilka niezależnych księstw. To na przykład Polockie księstwo, Mińskie księstwo, Pińskie księstwo, Turowskie księstwo.
Mhm. Mhm.
Dalej na południe byli tam Kijowskie księstwo, Władimirskie, Twerskoje i tak dalej.
Mhm. Tak.
To po prostu Smoleńskie. Takie byli nie krainy, jak w współczesnym znaczeniu takiego, takiego te, wtedy nie było.
Mhm.
No po prostu to byli dynastie.
Ale to raczej tak. Że wtedy jakby najważniejsza była, jakby ród był ważniejszy niż państwo, nie?
Tak, tak.
Że o, o to chodzi.
Tak, dlatego zawsze byli te wojny między tymi księstwami.
Y
Wielkie Księstwo Litewskie zaczęło się od Unii między Nowogródkiem, tym pierwszej Litwą, i na przykład dołączył się Płock, Polockie księstwo, potem Witebskie, Kijowskie.
mhm. Mhm.
To tak była z jednego boku ekspansja niewielka, z jednej strony, z drugiej strony to było e, po chęci.
Z jednej strony. Mhm. Tak, że na zasadzie Unii, a nie, że ktoś wygrał nad kimś, tylko się dogadujemy.
E, tak, bo Tatarzy tam napierali z wschodu i trzeba jakby było jak bronić, z zachodu tam jakieś te krzyżaki lezli.
Mhm. Mhm. Tak.
I dlatego niektóre księstwy sami chcieli wstąpić.
Tak, żeby większą siłę pewnie stworzyć przeciwwagę dla tych, tych najeźdźców.
Tak. No i oczywiście, że głównym językiem był tak zwany starobiałoruski.
A, no właśnie. No to jest pewnie kluczowe właśnie.
Tak, żadnego teraźniejszego litewskiego języka tam nie ma.
Tak. Litewskiego. Mhm. Ale to wiadomo dzięki temu, że zachowały się dokumenty yy, z epoki?
Tak, tak.
Mhm. Okej.
Wszyscy te dokumenty napisane na starobiałoruskich literach i słowach.
Aha. One są gdzieś podobne do cyrylicy bardziej, tak? To nie jest właśnie...
Tak, tak.
Mhm.
Dlatego język, główny język państwowy, był te, ten sam starobiałoruski. Może tylko jakieś filologi, taki historyki, filologi mogą tam coś powiedzieć, bo ono też dużo podobne na ukraiński. To było, było po prostu wszystko miało nazwę taką jak ruska, język ruski.
Ruski, tak.
Ale nie ten język ruski, który nie rosyjski.
Ja, tak, tak. Mhm. Dzisiaj byśmy powiedzieli rusiński może na przykład.
Tak.
<laughs> Tak, po polsku, no.
Dalej szesnasty wiek, taki złoty wiek, tam różne, te, tak, i, i język, w tym liku język.
Roz, rozkwitu i tak, rozwoju. Mhm. Okej.
Ten Skaryna wydrukował tłumacza, tłumaczenie na język rusin, ruski.
Aha. Tak.
Tam napisano Bibli, Biblia ruska, nie rusińska nawet, a ruska.
Aha. Tak. Tak, tak.
Wydał on je w Pragie, ale to było trzecie wydanie w, w całym świecie, wydanie Biblii nie, na, nie po łatynie, a w tłumaczeniu na język, inny język.
Mhm.
Trzecie w świecie. Po Złotym wieku zaczęła się ta wojna mosko- moskiewska z Moskwą, Liwońska tak zwana wojna. Bardzo było strat, dużo ludzi zabitych i potem musieli my, no nie my, a <laughs> Litwiny musieli założyć Unię Polską, tak zwana Lublińska Unia.
Tak. Tak, Unia Lubelska.
Bo wtedy, kiedy nie, nie założyli, to Moskwa po prostu by zniszczyła wszystko.
Mhm.
Dlatego założyli Unię i od tego czasu, od czasu Unii, Polaki zaczęli swoją ekspansję, bo oni chcieli za tą Unię coś otrzymać.
Mhm. Aha.
Ale ja pokazywał ciebie Stafieja Wołowicz, Lew Sapiega i dużo innych ludzi tworzyli opór w prawnym segmencie też.
Mhm.
I w tych statutach to było zapisane, że Polaki nie mogą zajmować posady, że mamy swoje pieniądze, swoje zakony, prawa i tak dalej.
Okej. Mhm, tak. Tak, tak. Prawa. Mhm.
I wojska.
Mhm.
To było dwa państwa.
Mhm. Dwa państwa, które są w Unii, no po, tak, tak.
Tak. Ale na praktyce to było Dla Litwy bardzo ciężko, bo tej wojny, i nie tylko tej wojny, a wojna była duża, było już poderwane.
Mhm. Osłabione, można chyba tak powiedzieć, osłabione.
Tak, osłabione.
Mhm.
I po prostu Polaki z tego korzystali. I taka mogła być i kulturna ekspansja też.
Mhm.
I tak dużo, tak powolno, ale już do osiemnastego wieku tak stało się, że językiem oficjalnym, państwowym stał polski.
No tak, tak.
<laughs> Bo też jest odwrotna strona, że niektóre nasze szlachta litwińska, żeby otrzymać jakieś przywileje,
Mhm. Mhm.
które mieli, miała polska szlachta, tam im, im mówili, w razie kiedy tam będziecie z nami tam po polsku, tam, no jak to, prodasz się, prodasz się lachom.
Sprzed... A, no, no, sprzedaż się lachom, tak, tak, okej.
<laughs> Tak. Kiedy sprzedasz się, to będziesz mieć jakieś takie prawa, których nie miał do tego.
Aha. Tak, okej, aha, aha.
I oni takie, o, fajne.
I tak robi, robiono po prostu, tak?
Tak, i dużo takiego było, jak to, предательства.
Yy, no sprzedawania się, tak?
Tak.
Yy, Okej, ale yy, bo na przykład ja zawsze rozumiem, ale miałam poczucie, że, że mimo to yy, Białorusini jakby nie mają raczej jakiejś antypatii wobec Polaków, nawet jeżeli ta historia, no właśnie, ale, no ale wynikających z his- historycznych spraw, nie, że nie mamy jakby jakichś zaszłości negatywnych, mimo że tak jak mówisz, że ta powiedzmy Polska się zaczęła tam wlewać, tak, na Litwę i, i trochę to przejmować do tego stopnia, że właśnie ten język na przykład chociażby stał się takim oficjalnym, że mimo tego no, negatywnie się nie odnoszą Białorusini do...
Od naszych było tak, ja, no. Teraz? Nie. I mnie taka, ja myślę, że wiesz, w wieku szesnastym, siedemnastym, nawet już więcej, języki to moje takie odczuwanie.
Mhm.
Bo też troszkę widział tam jakieś dokumenty, możliwe oni byli nie takie różne.
A, okej. No tak, że aż tak bardzo się nie różniły. No nawet, nawet...
Bo ja, moje, wiesz, takie naziranie, no, że e, czytasz tam coś, właśnie te ruskie teksty, tak?
Mhm.
No, te statuty też. Tam dużo takich słów, które są teraz w polskim języku.
Mhm. Tak, no w ogóle nawet w, dziś, w dzisiejszym białoruskim tak jest, że jest bardzo dużo tych słów takich samych jak w polskim. To prawda.
No, ale takie вот tam słowo raczej, to вот tam tak dokładnie.
A wtedy... Aha. Wtedy było, a teraz nie ma tego w białoruskim.
Teraz na przykład w białoruskim języku takiego nie, nie ma, ale w polskim jest.
Okej, aha.
I ja myślę, że i było i wtedy.
Tak, tak. Mhm, mhm.
Myślę, że takiej dużej różnicy, żeby oni nie rozumieli jeden jednego, nie było.
Tak, na pewno, na pewno.
Ja myślę, że oni rozumieli się lepiej niż dzisiaj Białorusiny z Polakami.
Mhm. Tak, bardzo możliwe.
W całym osiemnastym wieku Językiem państwowym stał się język polski.
Mhm.
Przy tym chłopy mówili po no, starobiałoruskim, na starobiałoruskim języku.
Tak.
A po, na, na końcu już osiemnastego wieku, kiedy zaczęli się te rozbiory Rzeczypospolitej, to przyszli Moskali i zaczęli ekspansję języka rosyjskiego. Potem w dziewiętnastym wieku było tak, że językiem białoruskim było zabronione korzystać, no, księgi wydawać przynajmniej nie można było.
Aha.
Można było lub językiem rosyjskim, lub językiem polskim.
Nie?
Taka jest, wiesz, kwestia, kwestia, bo um, projekt Białoruś to taki trochę niezrozumiały projekt, bo o, jedni mówią, że to projekt mos- moskalski, który po prostu podchopili,
Aha. Podchwycili. Mhm.
podchwacili ludzie, którzy choć, no, choć coś chcia, chcieli zrobić i uwidzieli w tym jakiś, jakąś możliwość.
Mhm.
Może być, to było i nie tak, może po prostu to było organiczne i tak zjawiło się. Bo to taka same, same duże sprzeczki teraz o tym, bo
Aha. Sprzeczki czy kłótnie wręcz. Mhm.
państwa z nazwą Białoruś nigdy nie istniała. Tylko od tysiąc
tysiąc dziewięćset
tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy ogłosili B N R, Białoruska Narodna Republika.
osiemnastego. Tak, tak. Tak. Mhm.
Ale to istniało kilka miesięcy, bo szła wojna światowa i dużo było tam trudności.
Tak.
I od razu nawiązali potem bolszewiki. Zrobili, że tak, jak bycem by wszystko w porządku, ale to będzie radziecka republika.
No właśnie, właśnie. Mhm.
Potem zrobili tak zwaną białorusizację, to zachęcali wszystkich badaczy, naukowców, tam pisarzy, żeby oni tworzyli, pisali, robili no, białoruską kulturę. To było w dwudziestych latach Inbelkult, Instytut Białoruski a, z, założyli, a potem w trzydziestych latach ich wszystkich zabili.
Aha, tak. Jezus, czystki, tak? Ale słuchaj... Y...
No, вот tam noc rozstrzelanych poetów, tam zabili sto z najlepszych poetów i pisarzy po prostu za jedną noc. To była, była strata już taka nieodwrotna,
Tak, no nieodwracalna. Ale jeszcze chciałam zapytać, czy, czy dobrze...
nieodwracalna, która Rozwój białoruskiego państwa w ogóle.
Spowolniła, się zatrzymała właściwie, tak?
Tak.
Ale też ja kojarzę, że w tamtych czasach, właśnie w międzywojniu, tą kulturę białoruską bardziej tworzono na kulturze chłopskiej niż tej szlacheckiej. Czy się mylę?
No więcej, trochę więcej na chłopskiej, tak. Tam byli też tam Luckiewicz, tam ktoś tam, no Wilna oni robili tam, Taraszkiewicz, to był, no, niektórzy byli, no też Janka Kupala, on był Mickiewicz.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
To bok tam była część i szlachty, część i z chłopów.
Mhm.
I takie coś stworzyli coś nowego, nowy projekt. Teraz dużo ludzi, którzy występują za to, żeby zmienić nazwę z Białorusi na Litwę.
Poważnie.
Tak.
Aha, aha.
I to duża wielka kłótnia. I z tej, z tej strony, i z tej strony bardzo, bardzo rozumne argumenty.
Mhm.
Bardzo. Ja zgodny i z tymi, i z tymi.
Okej, rozumiem.
Jak kłótnia u nas jest takie słowo trochę brzydko, e, srać.
No okej, sracz, tak. No tak, w polskim języku też jest takie <laughs> słowo.
I jest?
No, jest, tak.
O, i to u nas się nazywa bulbasrać.
Okej, ale bulba od ziemniaków, tak?
Tak.
Proszę sobie Państwo sami przetłumaczą, co to znaczy. <laughs>
I zawsze tam ktoś tam coś, tak, zrobić tam ktoś jakiś post.
Czyli wielka awantura, jak rozumiem, tak?
My tam musimy nazywać się Litwinami.
Mhm.
I od razu taki bulbasrać.
Okej, dobra, rozumiem. <laughs>
<laughs> Czy ktoś napisze, ci litwinisty, oni jakieś debily. Już nie ma tej, tej Litwy, jest Biała, Białoruś i trzeba rozwijać jak Białoruś.
Tak, tak.
I od razu tam nabiega te lit, Litwiny i zaczyna.
Aha, aha. Okej. <laughs>
От. Ale dla mnie to trochę sumno, bo kiedy ich energię puścić na sprawę,
A, no masz rację.
to, mo, to może coś z tego i było, a tak to po prostu pszyk.
Tak. Pszyk? Co to może być pszyk?
No nic.
Aha, okej, okej. Aha. W ogóle nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, że aż tak długo będziemy rozmawiać o tym temacie.
Ja też.
Fakt, że jest bardzo fascynujący i już sporo się od ciebie dowiedziałam. Nie sądziłam, że aż tak głęboko w temacie jest, jesteś. To i...
To tylko na powierzchni.
Okej, dobra. No ja wiem, że można by godzinami, na pewno można by godzinami o tym rozmawiać, no ale jakby rozumiem, dlaczego tak bardzo też to, co cię fascynuje i pasjonuje, też wychodzi z ciebie w postaci tej sztuki i twórczości i że właśnie postacie Radziwiłłów pojawiają się na twoich obrazach, zamek w Nieświeżu, różne inne takie charakterystyczne dla tej właśnie naszej wspólnej historii miejsca i, i postacie. Chciałam też powiedzieć naszym widzom, że pracę Zmiciera można kupić. Akwaforty, linoryty, drzeworyty.
To one są zawsze w jakimś nakładzie wydawane, w, w pewnej ilości kopii. Także można się zgłosić do Ciebie przez internet. Masz stronę na Facebooku i na Instagramie, tak?
Tak.
Podamy, podamy linki pod filmem do tych, do tych stron. Także bardzo zachęcamy, żeby się zapoznać z tymi niezwykłymi pracami. Może ktoś będzie miał ochotę zakupić taką akwafortę właśnie, czy linoryt. Zmicier, czy chciałbyś jeszcze coś dodać do naszej opowieści? <laughs> Czy będziemy powoli kończyć?
Bardzo Ci wdzięczny, bo bardzo tak ciekawa rozmowa.
No dla mnie ten temat jest szalenie fascynujący. W ogóle jeszcze sama chciałabym to zrozumieć, tą też kwestię tożsamości narodowej Białorusinów i właśnie tej naszej wspólnej historii, jak ona jest zrozumiana przez was i chciałabym też to przekazywać Polakom, bo często Polacy rzeczywiście tego nie rozumieją. Także ja, ja szczególnie też jestem Ci wdzięczna za tą rozmowę, bo dla mnie to było bardzo ciekawe i rzeczywiście wiele rzeczy mi to ro- rozjaśniło. Także Zmicier, no to w takim razie zachęcam Cię, żebyś dalej tą historię zgłębiał, żebyśmy mogli może jakoś wspólnie próbować ją rozpowszechniać właśnie. No, żebyś miał dobre warunki do pracy, tego Ci życzę, żebyś mógł tworzyć te, te wspaniałe dzieła i żebyśmy, no, żebyśmy też mogli je oglądać może, jeżeli będzie jakaś wystawa na przykład Zmiciera, to oczywiście też damy znać.
Dziękuję. Wystawy planu, planuję.
No właśnie, to będziemy dawać znać na pewno na, na kanale Basia Pyta o Wschód.
<laughs>
Słuchaj, Zmicier, dziękuję Ci bardzo, że mogliśmy się spotkać, że mogłam odwiedzić Twoją pracownię, zobaczyć Twoje prace, bardzo ciekawie porozmawiać. No i co? I do zobaczenia.
Ja też Ci bardzo, bardzo dziękuję.
<laughs> No. Zapraszam do polubienia kanału, subskrybowania i komentowania. Jestem bardzo ciekawa, jakie, jakie macie zdanie na temat y, wspólnej naszej historii Polski i Białorusi. Y, Co sądzicie o tym, że Białoruś to tak naprawdę Litwa? Czy w ogóle o tym kiedykolwiek słyszeliście? Jak odbieracie to, co mówił Zmicier? Jestem też bardzo ciekawa, y, jak podobają Wam się prace Zmiciera, bo uważam, że są naprawdę wyjątkowe, niezwykłej jakości. No i faktycznie mówią o naszej wspólnej historii. Ciekawa jestem, jak odbieracie tę pracę. Jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, to też mi pomoże trafić do większej liczby odbiorców, także będę bardzo wdzięczna za taką pomoc. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia.